Kiedy pusta szklanka, nalej mi wojanka. Nalej, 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 potem nalej drugi raz nam. Piwo Janka do białego ranka. Piwo Janka do białego. Zaczynam ten film, aby powiedzieć wam, że mój dom obecnie stanie się domem do zapamiętania, bo trzeba będzie zmienić w nim rzeczy.
Ba, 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 ba.
I jeśli zapomnicie, co zostało zmienione, to przegrywacie, a jak będziecie pamiętać, to wygrywacie.
Wygram to, wygram to, wygram to!
O!
A
Uhu!
Dobra.
czekaj, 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 czekaj!
Czekaj.
A czy to zauważysz?
O, dobre, no, byłaś, no.
Ej, w sumie już wiem. Dobra, idź pierwszy, idź pierwszy, zmień i zaraz zobaczymy, czy ja to zgadnę. O, ja,
A,
Dobra, dobra, dobra.
ja.
ale nie chcesz sobie przypomnieć, jak wyglądał mój dom?
Nie, no ja...
Musimy przypomnieć sobie chyba.
Dobra, ty pamiętasz, nie musisz, ty pamiętasz, nie musisz.
Czekaj, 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 czekaj. To i już wiem, dawaj, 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 tu.
Dobra, dobra. To dawaj, zmieniamy razem na tego e, słabiaka, ho.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, e, jak myślisz, to jest Nubek, on na przykład zapomni, że tutaj były rzeczy świąteczne, dlatego zepsujmy wszystkie rzeczy świąteczne.
Chodź, chodź, chodź. Tak!
<laughs>
To te, te, te lampki, to, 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 to rozwalenia wszystko. On na pewno nie będzie pamiętał o tym.
Patrzcie, wszystko zamienimy tak, zostawimy tylko bombki, żeby było, że troszkę... Ej, co tutaj robi kawałek jakiejś czerwonej keczupowej mazi?
Co? O!
<laughs> To?
To, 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 to nie moja, moja, No to nie ja, ja nic nie zrobiłem, no!
Co tu było, Pteo? Co tu było, Pteo?
Ej, ale mam pomysł, czekaj, a może weźmiemy tą sztalugę? Patrz, o, tą sztalugę, o, i damy ją tutaj.
Aha. <laughs> Dobra, to to będzie druga rzecz. Pierwsza rzecz to była te świąteczne rzeczy. Jeszcze jedna rzecz potrzebujemy.
Tak.
Trzeciej rzeczy. Co bym Nubkowi...
Mm.
Chodźmy jeszcze na górę, bo na górze...
Ej! A może kanał telewizyjny zmienimy?
O.
<laughs>
Myślisz, że to nie, Nubek to nie skapnie się, to jest za głupiutki.
No to, to jest mega trudne, no co by to jest zrobić? Chyba że robimy po, piętr po piętrach to robimy może, czy nie?
Mm, nie no, całe ty chcesz, żeby widzowie zasnęli. Wiem, że, wiem, że, wiem, że ty chcesz, żeby widzowie zasnęli.
No dobra! No dobra, no tak, hopsi.
Zabieramy tego kota.
I co my z nim robimy?
Kota damy e, na drugie piętro. Czekaj.
Na drugie piętro? Gdzie?
Damy na stół. O. I to są trzy rzeczy.
A ja nie chcę się czepiać, ale to jest pierwsze piętro.
Dobra, Nubek! Masz od teraz dziesięć sekund na
Cześć, Nubek.
E, myślę, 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 wiem.
znalezienie.
Dobra, już wszystko pamiętam, tak.
Dobra, wszystko pamiętasz? Dobra, to dawaj, zaczynaj.
<laughs> No co?
Hmm, na pewno coś tutaj zmieniłeś. Te, te, to mi wygląda bez choinki.
<laughs> A? Co?
Co?
Tak, bez choinki.
Jak ty to zapamiętałeś?
A choinka?
Co to jest ty?
No choinka jest akurat bardzo... Te, czekaj!
Co?
I bombka, bombka była jedna tu.
Ha?
<laughs>
Była czy nie? Bo tego nie wiem nawet sam.
O nie.
Nie, nie, nie ruszałem bombek.
Nie, nie zostały bombki.
I te bombki są akurat
Ej.
Czekaj, cicho bądź!
trudne.
Ty się nie odzywaj, ty!
A, a Zik...
Jak ja nagrywam, to ty cicho!
<laughs> A...
Ja myślę!
<laughs> Ej, a zauważyłeś coś innego niż choinkę?
O, przepraszam.
Co zniknęło?
No, choinka.
A?
Czekaj, czekaj, ten niech się nie odzywa.
<laughs>
Zakaz ci ma bana, ma bana, ma!
Ma bana, e dobra!
Ty masz bana, masz bana!
Za drzwi masz bana!
Masz bana!
Banana! Ba, ba.
Tak, sami jesteśmy z Wojanem! Jelo.
Dobra, ej, Nubek, zniknęło coś więcej niż choinka?
Czekaj, czekaj.
Z takich świątecznych rzeczy, czy...
Tak, w Gazaru, w Gazaru coś zniknęło. Auta nie ma.
Auto nie miałem, bo tak czy siak nie mam auta, bo nie wylałem dirta do kranu, jak wyleję, to będę miał auto.
Aha, dobra, dobra. A bo będę, bo będę dirt kranie!
A, ej, cały czas coś dzwoni do drzwi.
Hmm. Co to za debil? To ten.
Dobra, kolejna rzecz, Nubek, bo zapomniałeś jeszcze wielu innych rzeczy.
Hmm, czekaj, dobra, chodź. Eee, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj.
W magazynie nic, tutaj...
Nie, magazyn nie, nic.
Tutaj chyba, mm, z tego co mi się wydaje, kara, karaluch, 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 karaluch jeden, karaluch, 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 karaluch.
Zimno, zimno! Serio, Karalocha mam w domu? To przez ciebie się dostał Karalok do mojego domu, a masz.
Mhm, mhm.
Dobra.
Karaluch, karaluch, dobra, to chyba tyle, chyba że coś wyżej.
Mhm.
O, sprawdź może wyżej, no, sprawdź może wyżej, czy czegoś nie zauważyłeś.
Kot.
<laughs> Dobra, kot, no, kot.
Mhm, mhm.
Tak, nie było koczka.
Miau, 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 miau.
Mhm. I co? To tyle?
Mm, myślę.
Masz dwie rzeczy.
Abrus, abrus.
Nie, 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 arbuz tak był, Abrus.
A, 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 a.
A, dobra. To idę wyżej.
Nie mogę się odzywać, to to czy nie mogę?
I to już?
Czekaj, na górze.
To już, Nubek, serio?
I wszystko znalazłem, no.
Dobra, to tak, bo zapomniałeś o światełkach tutaj wszystkich, były tutaj światełka, tutaj była druga choinka, a tutaj była sztaloga nie w tym miejscu, tylko tutaj w tym miejscu.
<laughs> Przegrałeś.
Więc ominąłeś masakryczną ilość rzeczy. Teraz przyszedł czas na mnie, ja muszę zgadnąć, co zostało zmienione.
O, to my to zmienimy.
A zamienia? Nubek zamienia.
A,
Dobra.
O, dobra.
no dobra. On miał zamienia.
To że możecie poczekać se możecie, o.
A możesz iść z nim zamieniać! Podwójna moc, podwójna moc,
A ty, a, a ty nie pod...
Ej, ja, ja z nim nie gadam, bo on mnie wyzywa.
podwójna moc!
A ty nie podglądaj, bo ja już to, już, już sprawę
A, dobra.
Dobra,
zmieniam.
No i
I
dobra, no dobra.
co?
to, i to będzie, najlepsze to będzie zmienianie, jak się pogadamy.
Czekamy, czekamy. <laughs> Ej!
<laughs> On tam cały czas zmienia. Co?
Idź mi pomóc!
Nie będę mu pomagał, on mnie wyzywa.
Ja cię kręcę, Nubek, będziesz jeszcze takie godzinę tam stał, czy co?
Go, go, go!
To? Już? Dobra, o, dobra, dobra.
Prasa.
Nubek zmienił, ale bardzo długo coś zmieniał. Nie wiem, co on w tym czasie
Prasa.
Skibidi, skibidi.
zda...
Chodź do środka, chodź, chodź.
Ja idę, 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 no.
Dawaj, dawaj.
Eee, Nubek? Nubek? Dlaczego cały mój dom jest brązowy?
No dawaj, dawaj. Kurde, zauważyłeś.
No, jak miałem tego nie zauważyć?
Ej, faktycznie!
On jest cały brązowy!
Kurczę, nawet mnie, nawet mnie nie denerwuj.
Dobre to było.
No co? Myślisz, że, myślisz, że ja tego nie zauważę?
Dobra. Pierwsze ze znaleziona, ale chodź dalej, bo to, bo tu w środku nie...
Co? To była dopiero pierwsza rzecz!
No?
Eee...
Oj, to okropnie wygląda, widzowie, ohyda!
A ile jest rzeczy?
Wszystko jest brązowe! Bły, bły.
A co jest zmienione?
Co jest zmienione? No kolor zmieniony.
Tak, ale oprócz tego.
Jeszcze coś? Nie.
No.
A, ten kwiat dla mnie jest podejrzany.
No.
Ej, on lewituje!
Kurde. Dobrze, no. On był w innym miejscu, dobrze, dobrze.
Buga, buga. O.
No, czy, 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 czy,
Tu był.
Co?
czy ty się cieszysz z tego, że on lewituje?
No stary latający kwiat!
Daj tu.
Widziałeś kiedyś coś takiego?
Podobno masz pięćdziesiąt I Q więcej od Nubka.
Podobno.
Ale na dole tutaj coś jeszcze jest zmienione.
Na dole? A, na dole, na dole, na dole.
Tutaj, no.
Na dole, na dole, na dole.
No, blisko było gorąco, aż parzyło.
What?
<gasps> Mam pomysł, ale ci nie powiem.
What? Co? Co tu mogłeś zmienić?
Ale parzyło.
<laughs> Może...
<laughs>
Nie, no nie mogę, ty bombkę zamieniłeś jakąś.
No może. Ale którą?
Ta, tą bombki, nie było tej bombki tu.
I którą jeszcze?
Jeszcze? Tą, diamentową.
No, dobrze.
Serio?
Dobrze?
Tak, no, te dwie.
Let's go!
What?
Ej, to było akurat ciężkie.
Ej, dobra, to było mega trudne, no.
No, tak pomyślałem.
A czy jest coś jeszcze zmienione?
Tak, tak, trzeba iść do góry.
Ja cię...
Dziura!
Nie, dobra, ty mi zamieniasz z powrotem wszystko na...
No, na co?
Na niebieskie. Ale w każdym razie e, ta ostatnia rzecz jest...
No znajdź różnicę.
Jest bardzo ciężka do znalezienia, ta ostatnia rzecz.
A to nie ostatnia, ty ostatnia już byś chciał, już byś chciał.
Muszę chyba... Muszę chyba usiąść, bo jest bardzo ciężkie do, do znalezienia to.
Ej, to i to, a to krzesło czasem nie było tutaj?
<laughs> Czekaj, czemu on się tak śmieje?
Hmm.
Czemu się tak śmieje?
Musiał ci pomyśl.
Czemu?
No pomyśl się.
No bo czemu musiałem usiąść? Ty się śmiejesz z tego, że musiałem usiąść, żeby pomyśleć, co zostało zamienione?
Jest, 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 jest.
Dobra. Zamieniony został ptyś na Mikołaja! O!
To, to, o, o, faktycznie, jestem Mikołajem.
Dobrze.
A serio?
Dobrze!
Ej, to serio też się liczy?
<laughs> Dobra. To, to krzesło, to krzesło.
A jeszcze, jeszcze. Nie, ale podobnie krzesło.
<laughs> Dobra, dobra, to.
Dobrze, no. Chciałem już zrealizowało już.
<laughs> Dobra.
<laughs> Jakie głupie.
Coś jeszcze zostało?
A, tak,
Na
Mm, nie.
wyżej.
górze, na górze, na górze, na górze.
Wyżej, o la la, o la la.
No przecież widzę, że nie ma tej na książki, dobra.
No, a gdzie jest?
Tu po drugiej stronie.
No to zabierz to i daj tam.
No dobra, ej, ale, e, ale ty teraz nie, dobra, nie! Masz zamienić cały dom na niebiesko z powrotem!
Co?
Aaaa!
Widzowie, stoję przed tą kokardką, bo mnie oczy pieką od tego brązowego koloru. Mam nadzieję, że został... E, że został już naprawiony. Ej, Nubek! Naprawiłeś czy nie? Nubek.
No nie?
Dobra, ej, w sumie całkiem fajnie, że dobrze, że ci wyszło.
Wow. Ej, to i to, mogę ci pochwalić moją nową umiejętnością?
No, jaka?
Bo jak dobrze wiesz, potrafię udawać kruka.
No dobra.
Ale, ale potrafię też robić ho, wof, wof.
<laughs> Ja cię nie mogę.
Ale głupek, dawaj, powiem teraz zmienimy dla niego.
Dobra, robimy teraz ptysiowi, zmieniamy, więc to nie podglądaj.
Eee.
A my zaczynamy.
Dobra.
Pierwsze co on zrobił?
Ej, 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 nie, pa.
Co?
To, to, to na pewno się nie skroi.
Co? <laughs>
To na pewno się nie skroi. Wie, wiesz o co chodzi?
No, a to... Co? Zamienić to z drugiej strony?
Tak, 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 dajmy to gdzieś indziej.
A, tutaj, na pewno się nie skapnie. A, a może dajmy jeszcze to i dajmy po drugiej stronie tutaj. Tego na pewno nie zauważy.
No to to akurat jest troszkę gorsze.
Co?
No, ja bym to zauważył.
Dobra, nie, ty byś tego nie zauważył, zostawiamy to.
Dobra, chodźmy wyżej, chodźmy wyżej, chodźmy wyżej.
Chodźmy na górę. Ja, ja mam coś trudnego.
A teraz coś trudnego, trudnego, trudnego.
Mm, dobra, pato, pato.
Tak, ko-ko-ko-ko-ko-kole.
Pato, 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 tego się nie będzie skapywał. Aha.
O, i co?
Dobra, tego nie da się. Nie mam tego, dobra. To też nie mam tego. Ale dobra, wiesz co? Stawimy tu to.
O, będziemy, nie, nie, no wie, wiesz, albo nie, przecież on się to może skroić.
<laughs>
Może damy od razu coś takiego.
Czemu? Nie, nie mogę.
No czekaj, przecież wszystko jest, ja, kurde, no patrz!
<laughs> Co ty zrobiłeś?
No to jakieś głupie to.
Co ty robisz?
No patrz!
No, <laughs> ja, ja.
Ale widzisz, o, burgir, burgir.
Nie wytrzymam. Dobra. Hmm, inna rzecz, inna rzecz. To, że się nie zepsuło.
Mm. Tak, tak. Hmm? Ja mam, ja mam. No to mogę dać to gdzieś indziej. Tu! <laughs> Taka! To mi się podoba akurat. A nie? To jest nie zauważy, patrz. Jakby skakać, to może być tak. No a nie, albo nie, zróbmy to na wejściu tutaj, przy, przy schodach.
Nie. Dobra, dobra, dobra.
Myślisz, że to zadziała mu? Nie, a te...
Tu.
O, no się uderzy akurat. Jak w filmach. <laughs> Debil.
Będzie musiał przechodzić obok tego.
Tak, a czekaj, a dawaj coś trudniejszego.
O, dobra.
Może ostatnie najwyżej najtrudniejsze.
Co?
Naj... Że, że Kryś to nie da rady. Ty Kryś to powiedz, że, że on nie chce.
To co? To Kryś to nie, to Kryś to nie. Dobra, mm.
Hmm, co może być?
Mam pomysł.
Hmm, łóżko?
Mhm.
O! Ej tak, odwrócimy je? Tylko daj to bliżej ściany.
Bliżej ściany?
Tak.
Aha, dobra. O!
Czekaj.
Coś ci nie idzie, coś ci...
Kurde, dobra.
<laughs> Jest trudne.
Powiedzmy, że to jest... A, ale jest coś trudniejszego. O, motylka, co ty na to?
Gdzie?
Motylka dajmy gdzieś indziej.
Z której strony?
A na przykład tu.
Yeah! To od razu zauważy.
Tak?
No.
A to, to daj ten, daj tego motylka do, do wentylacji, do klimatyzacji. <laughs> To ciężkie jest akurat.
<laughs> Dobre. Nie, to dobre.
Dobra, nie?
A czekaj, dam tak do środka, może się uda do środka ją włożyć.
Dobra.
O, czekaj.
A myślisz, że se da? Se? O!
Ajajaj, no dobra, ale tak będzie git, będzie git.
Ajajaj. Dobra, Krysiu nie da rady, na bank.
Dobra, idziemy po niego. Nie, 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 widzowie, nie odnajdzie tych wszystkich rzeczy. Krysiusz!
Co?
Co ty piszesz?
Dawaj!
Marmolada.
Marmolada ta! Dobra, dawaj.
Dawaj, parada byś chciał.
Wiesz, jak można pisać fajnie. Dobra, zrobione ile tych rzeczy zmienionych?
Dużo.
Weź ty tędy, weź tędy.
<laughs> Czemu?
Czemu tędy?
Bo tam widać to.
Dobra.
No.
No i co?
No i co zmienione? Mów.
Coś zmienione zostało?
No, na pewno to coś, nie?
No, no, no dobra, to był akurat nówka pomysł to był.
No, mówiłem. Nie, to był twój pomysł.
No to był standard.
<laughs> Nówka pomysł.
E, nie by, tej gwiazdy to nie
Twój.
Tylko Nubek by mógł wpaść na taki głupi
było.
Ty debilu.
pomysł.
O, tej gwiazdy to nie było.
Dawaj to.
Co?
Kurde, dobry.
No.
A to był mój pomysł, ten lepszy.
A gdzie była?
E, a skąd ja mam wiedzieć, gdzie była?
A gdzie była?
Po prostu tutaj była, tu była, tu była, tu była.
A, musisz powiedzieć, gdzie była. A, no dobra, niech ci będzie.
Dobrze, dobrze.
Czemu wszyscy mi otwierają Szafki na gacie.
Dobra, co następne?
Albo na gacie, albo na gacie można.
Się, się zajmiecie swoimi
Eee,
A może gacie bym chciał, se
szafkami. A może, a może
a na dole coś jeszcze zmienione?
posuszyć.
nie. E?
No?
Na dole coś jeszcze zmienione?
No wszystko.
A te dwa bloki tu były takie białe?
Tak.
<laughs> Tak.
Eee, no
Nie, tutaj wszystko, całej wyżej.
Dobra, wszystko, idź na górę.
dobra.
Mhm.
O kurde, prawie przywaliłem w patelnię.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj.
<laughs> No dobrze, dobrze, że tak.
No, trzeba uważać.
Dobrze, że nie przewaliłeś w nią, nie?
Okej, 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 no tak, tak. Co tutaj się mogło zmienić? Ej, no to wszystko jest tak jak było, chyba że te koty, krzesła...
Ha?
O, ten kot nie jest odwrotnie, chyba nie.
<laughs> Ale szuka.
E, e.
Ta myśli.
Ej, patelnia!
No.
No.
Co jeszcze? To wszystko?
Co? Patelnia? Przecież ona tak była.
No nie, no tu nie było patelni. Ja się znam na patelniach.
A możesz ją dać tutaj w sumie.
Dobra, tu będzie lepiej, tak, ale ona była tam cały czas przecież to.
No dobra, dobra, to ile tu jeszcze rzeczy jest?
Ty debilu.
Um, jeden.
Jeszcze jedna.
Aaaa!
Nie wierzę.
No. Ale debil.
Czekaj, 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 czekaj!
Nie wierzę.
Czekaj, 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 czekaj.
Aha, aha.
To.
Burgier!
Jej!
O! Dobra, to ci się udało.
Tak, git? Serio?
A masz, masz ochotę na burgera?
Burger.
No pewnie, am, am, ale bym się zjadł, o jaja.
Dobrze odgadłeś tego burgera, idziemy dalej. Teraz tutaj.
No.
No.
Cięższe trochę.
O kurde.
Trochę cięższe, nie?
Aha. Prywatyzacja.
Klimatyzacja.
Paluga.
Mhm.
Jak myśli, ty ci mózg paruje.
Pod łóżkiem nic nie ma.
<laughs>
Ej, dobra, trudne się wylosowało.
Aha, o właśnie, nie?
E, e, e.
Co teraz?
Czekaj!
Co?
Łóżko!
<laughs>
Dobrze?
Dobrze.
Ja, dobra, git.
<laughs>
<laughs>
Git. Te, co dalej?
No git, git.
Jeszcze jedna rzecz.
Jeszcze, jeszcze jedna rzecz.
Bardzo trudna.
Jeszcze jedna rzecz bardzo trudna, jedna, jedna rzecz bardzo trudna, jedna rzecz bardzo trudna, a...
Ta. Bardzo trudna. O, o.
A, a nie, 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 nie wiem, e, f, e, klimatyzacja. Nie wiem.
Nie była!
Nie.
No nie wiem, co to mogło być, no.
Podsłuchiwałeś czy co? Bo on tak mówi, powiedział, jakby podsłuchiwał, bo to trzeba dyskwalifikację dać.
Ta.
Am, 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 kwiatek.
Zobaczymy, czy odnajdzie.
No?
Kwiatek.
Nie.
Nie.
No to nie wiem co, no!
Dobra, przegrałeś, motylek.
Motylek!
A.
Ha!
Naprawdę, ja miałem zauważyć, że nagle ci motyl na chatę wleciał.
Debil, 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 debil.
Trzeba było się skupić, a nie!
Debil, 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 debil.
O dobra! No, dobra, no, no.
Ja to wygrałem!
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.